Moi kochani, cieszę się, że mogę podzielić się z wami myślami na temat modlitwy, a w szczególny sposób na temat modlitwy uwielbienia. Ale myślę, że zanim przejdę do tych myśli na temat modlitwy uwielbienia, konieczne jest, byśmy pewne prawdy sobie tak jasno uświadomili. Mianowicie, abyśmy jakby na nowo zobaczyli, dlaczego Jezus stanął pomiędzy nami i co objawia nam. I później byśmy odkryli, czym jest modlitwa i kolejnym krokiem to jest, czym jest modlitwa uwielbienia. Moi kochani, myślę, że to jest bardzo ważna prawda. Takie pochylenie się nad tajemnicą Jezusa, który objawia nam Boga. I co jest najważniejsze? Głównym przesłaniem objawienia Jezusa. Oczywiście chodzi o bezwarunkową miłość Boga do nas, do każdego z nas. Niewypowiedziana, niepojmowalna tajemnica. Rzeczywistość wszelkiej rzeczywistości. Życie wszelkiego życia. Jestem kochany przez Boga. I tę prawdę objawia mi Jezus. I każde spotkanie z Jezusem to jest doświadczenie tej miłości. Boża miłość chce ukazać nam swoje święte ja. Jest to nieodwracalna wola i cel Boga. To powód, dla którego istnieje wszystko, co jest, oraz cel istnienia każdego z nas. Moi kochani, to jest wyjątkowa prawda. Jesteśmy tu po to, żeby otrzymać niewysłowioną miłość, która wszystko przemienia i uświęca.
Moi kochani, gdy patrzymy w oblicze Boże, to chcielibyśmy odkryć coś wyjątkowego, co wynika z Jego miłości. Że Bóg w ogóle nie interesuje się samym sobą, Bóg interesuje się tylko nami. Nasze szczęście jest Jego szczęście. Ma obsesję na naszym punkcie. Absorbuje Go wszystko to, co nas dotyczy. Każdy szczegół naszego życia, każda komórka naszego ciała, wszystko to przenika swym gorącym zainteresowaniem. Jezus nam to mówi. Jezus nam to mówi. On obdarza nas miłością najlepszych rodziców, pełną niepokoju o nas, troskliwą i czułą. I moi kochani, i gdy stajemy wobec tej prawdy, to kolejnym krokiem, który musimy uczynić, to jest to, że muszę uwierzyć w tę miłość. Tak, muszę uwierzyć w tę miłość, aby tą miłością żyć. Jedynym pragnieniem i celem Boga jest obdarowanie mnie sobą. Takie jest pragnienie i cel Boga. A moje szczęście to posiadanie Boga. Do czasu, gdy to się nie stanie, do chwili, gdy Bóg nie posiądzie mnie w całości, pozostaję nieszczęśliwy i niespełniony. Otrzymałem ludzki wyraz miłości Ojca dzięki Jezusowi, to jest moim bratem, człowiekowi jak my. Gdyby nie On, nikt z nas nie wiedziałby tego i nie umiałby trwać w wierności tej prawdzie. Gdyby nie Jezus, którego najgłębszą istotą jest poddanie się Bogu i bycie posiadanym przez Niego. Moi kochani, to jest fundamentalna prawda. Bóg jest miłością, jestem kochany przez Pana Boga, kochany i chcielibyśmy zwrócić uwagę, On się daje. I w tej chwili pomyślmy o tym, czym jest modlitwa. Czym jest modlitwa?
Modlitwa jest przyjmowaniem daru. Przyjmowaniem daru. Bóg obdarowuje nas Bożym Słowem miłości. To jest modlitwa. I mam świadomość tego, że musimy, każdy z nas musi zrobić taki wysiłek pokonania tego, co w nas jest. My zostaliśmy nauczeni, że modlitwa jest obowiązkiem. Tak uczyli nas rodzice i wy też jako rodzice uczyliście swoich dzieci, że to jest obowiązek, trzeba się modlić. I dobrze, ale przyjdzie moment, kiedy chodzi o to, żebyśmy odkryli, że my Panu Bogu nic nie możemy dać, ale my wszystko od Niego otrzymujemy. Jeżeli znajduję czas na modlitwę, to jest to czas, kiedy pozwalam, aby Jego miłość mnie wypełniała i przenikała. Bo modlitwa to przyjmowanie daru. Moi drodzy, apostołowie też kiedyś mieli takie wątpliwości na temat modlitwy, przeżywali rozterki na temat modlitwy i kiedyś przychodzą do Jezusa i proszą Go, naucz nas modlić się. Dlaczego taka prośba? Przecież oni modlili się. Jako pobożni Żydzi modlili się w wyznaczonym czasie, odmawiali modlitwę. Ale oni widzieli Jezusa modlącego się. I widzieli, że modlitwa Jezusa jest inna. Modlitwa Jezusa była inna. Jezus modlił się cały czas. Jego modlitwa to była więź z Ojcem. To była więź z Ojcem. On był nieustannie w tej więzi z Ojcem. Było to ciągłe zjednoczenie z tym, który jest miłością. To było spotkanie dwóch miłości. I dlatego też uczniowie proszą Jezusa, naucz nas modlić się. I Jezus uczy uczniów. To jest takie, dla nas to nie ma takiego znaczenia, nie ma takiej wymowy, bo my jesteśmy przyzwyczajeni do tego. Ale dla Żydów to był przełom. Przełom. Można powiedzieć, dla nas taki kopernikański przełom. Do Boga mówić Abba, tato. To był szok.
A takiej modlitwy uczy Jezus. Tak więc, moi kochani, chodzi o to, byśmy zobaczyli i uwierzyli, że modlitwa to jest dar, to jest przyjmowanie daru, przyjmowanie miłości. I moi kochani, kolejna taka ważna prawda. Bóg, który obdarowuje nas sobą miłości, nie jest Bogiem dalekim, gdzieś poza mną. Nie. On jest Bogiem we mnie. On jest we mnie. Każdy z nas musi tę prawdę uświadomić sobie i uwierzyć. Bóg jest we mnie. Jezus jest we mnie. To jest fakt. To nie jest prawda, którą muszę przeżyć, doświadczyć. To jest prawda, którą muszę uwierzyć od momentu Chrztu Świętego. Jest we mnie. I nigdy mnie nie zostawi. Nigdy mnie nie opuszcza. To ja mogę być poza sobą, ale On jest cały czas we mnie. I On jest obecny we mnie w najbardziej osobisty sposób w samym sercu mojego życia. Moi kochani, istotą modlitwy jest Bóg. Bóg, który całkowicie daje się, zawsze czeka, żeby móc nas obdarzyć miłością. I w tej miłości przemienia i zbawia nas oraz prowadzi do tego doskonałego spełnienia, dla którego zostaliśmy stworzeni. Z naszej strony modlitwa jest po prostu naszą obecnością. Tak, obecnością. Otwarta, zapraszająca, żeby czynił wszystko to, co czynić pragnie. Modlitwa nie jest naszym działaniem, naszym kontaktowaniem się z Bogiem, naszym radzeniem sobie lub naszymi staraniami, żeby Bóg nas chciał. Nie możemy uczynić żadnej z tych rzeczy, ani też nie musimy tego robić, gdyż Bóg czeka na nas gotowy, żeby wszystko dla nas zrobić, nieustannie obdarzając nas bezwarunkową miłością.
Tak i znowu wracam do tego, co jest takie ważne. Muszę uwierzyć. Uwierzyć i zaakceptować bycie umiłowanym. Pozwolić Bogu nas miłować. Pozwolić Bogu działać, być dawcą. Pozwolić Bogu być dla nas Bogiem. Nie możemy sprowadzać naszej wiary w Jezusa, który jest drogą, do takich rozpaczliwych stwierdzeń jak nie umiem się modlić lub moja modlitwa jest beznadziejna. Bo czasami tak się zdarza, że tak mówimy o sobie. Też może czasami możemy stwierdzić, że nigdy nie spotkałem nikogo, kto by mi nauczył prawdziwej modlitwy, dlatego się nie modlę. Moi drodzy, to jest bardzo ważna uwaga, żebyśmy to sobie uświadomili teraz. Kiedy dochodzimy do wniosku, że nasza modlitwa nie jest dobra, kiedy czujemy z tego powodu wewnętrzny niepokój, wtedy warto zadać sobie pytanie, czego naprawdę chcę? I spróbować uczciwie posłuchać odpowiedzi. Z całą pewnością okaże się, że mój niepokój związany jest z szukaniem jakiejś formy zadowolenia z siebie. Tak, chcę poczuć zadowolenie na modlitwie. Może chcę poczuć, że się rozwijam, że moja modlitwa działa. Czasami może ktoś chce doświadczyć, że już jest mistrzem duchowym. Może chcę poczuć, że dostaję coś w zamian za moje wysiłki. Moi kochani, prawdziwa modlitwa oznacza pragnienie Boga, nie siebie. Prawdziwa modlitwa oznacza pragnienie Boga. Wspaniale jest móc zostawić takie egocentryczne dążenie. To jest to życie, które musimy stracić. To ja, które musimy zostawić, jeśli mamy otrzymać prawdziwe życie i stać się takimi, jakimi Bóg pragnie, żebyśmy się stali.
Nauka prawdziwej modlitwy oznacza naukę umierania. Tak jak to rozumiał Jezus. Umierania dla egoizmu, samostanowienia, samorealizacji, a zamiast tego pozwolenie Bogu, żeby nas stworzył na nowo w miłości i w taki sposób, w jaki tylko Bóg potrafi to uczynić. Moi kochani, żeby to tak pokazać, co się musi dokonać w czasie modlitwy, to ja to tak pokażę obrazowo. Trzymam w ręku naczynie z ciemną cieczą. To jest taki obraz każdego z nas. A w drugiej ręce trzymam dzbanek z czystą wodą. I to jest obraz miłości Bożej, łaski, którą Pan Bóg daje. I zwróćmy uwagę, co się dzieje. Gdy trwamy na modlitwie, trwamy na modlitwie uwielbienia, to Bóg daje nam siebie, daje swoją miłość. Popatrzmy. Wlewam czystą wodę do tego naczynia, które obrazuje nas. I stopniowo, jak trwamy na modlitwie, jesteśmy wierni modlitwie, to ta ciemna ciecz zmienia swój kolor. Im dłużej trwamy na modlitwie, tym staje się coraz jaśniejsza. I to jest taki obraz, że to przyjmując Jezusa, przemieniam się w Niego. To On żyje we mnie. On mi się daje. Ale to także jest taki obraz, że wychodzi ze mnie moje ja i coraz bardziej jest obecny Bóg w moim życiu. To takim obrazem chciałem się posłużyć. Moi kochani, prawdziwa modlitwa jest bezinteresowna. Podczas gdy doświadczenie duchowe, pragnienie jakiegoś doświadczenia duchowego jest egocentrycznym szukaniem samego siebie, kulturą skupioną na sobie w najbardziej pochlebiającym sobie sposób. W tym, co uważamy za nasze poszukiwanie Boga, jest bardzo dużo naszego ja. Jednak Bóg działa, żeby to oczyścić, a my musimy zaakceptować to oczyszczanie, które jest dla nas bolesne, ponieważ uderza w nasz najcenniejszy skarb, nasze duchowe osiągnięcia.
Jeśli pragniemy Boga, a nie samego siebie, nie będzie żadnego problemu. Zawsze będę wiedział, co mam robić. Więc nigdy nie będę musiał się martwić lub czuć się odrzucony z powodu tego, co czuję, czy czego nie czuję, nie prosząc o nic dla siebie, żadnej odpowiedzi, żadnych potwierdzeń poza tymi, które obiecał sam Jezus. Wytrwa na dobre i na złe. Wszystko postawiłem na Boga, który nigdy nie może mnie rozczarować. Moi kochani, po tym takim wprowadzeniu, czym jest modlitwa, chciałbym teraz przejść do wyjaśnienia, ukazania prawdy, czym jest modlitwa uwielbienia. I taką też pomocą i inspiracją w mówieniu na temat modlitwy uwielbienia były słowa papieża Franciszka, który pod koniec stycznia w czasie homilii w domu Świętej Marty mówił o znaczeniu modlitwy uwielbienia w życiu każdego chrześcijanina. I jest to takie mocne, bardzo, bardzo wskazanie. Papież Franciszek uczynił to wtedy, gdy w liturgii czytaliśmy fragment z drugiej księgi Samuela, który opowiadał o tym, jak król Dawid wprowadza arkę do miasta Dawidowego. I wprowadzając Arkę Przymierza do miasta Dawidowego, wielbi Pana, tańczy, śpiewa, nie zachowuje się jak król. Nie zachowuje się jak król, czyli król to tak z dystansem, z godnością. Nie, on wielbi i wysławia Pana całym sobą, bo Bóg dla niego jest kimś wyjątkowym. I właśnie Ojciec Święty zauważył, że modlitwa uwielbienia Dawida wyrażała się tym, że nie zamykał się w tak zwanej poprawności i z całym zapałem tańczył przed Panem. Również Ojciec Święty wskazuje, że Sara, będąca w podeszłym wieku, po urodzeniu Izaaka, tańczyła z radości.
I Ojciec Święty wskazuje, że modlitwa uwielbienia jest modlitwą dla nas wszystkich, modlitwą chrześcijańską dla nas wszystkich. We mszy świętej każdego dnia śpiewamy Święty, Święty. Jest to modlitwa uwielbienia. Chwalimy Boga za Jego wielkość, bo jest wielki. I mówimy Jemu rzeczy piękne, bo lubimy, by tak się działo. W tym momencie Ojciec Święty tak jakby przytaczał zdanie kogoś stojącego obok, który słucha i mówi do niego: ale ojcze, nie jestem w stanie, nie powinienem. A no to Ojciec Święty mówi: ależ jesteś w stanie krzyczeć, kiedy twoja drużyna zdobędzie gola, a nie jesteś w stanie wyśpiewać chwałę Panu? Wyjść nieco z tej powściągliwości, żeby śpiewać chwałę Bogu. Uwielbianie Boga jest całkowicie bezinteresowne. Nie prosimy, nie dziękujemy, chwalimy.